Zapraszamy na spotkanie z Katarzyną Świerczek i Przemysławem Markowskim, dwójką bielskich podróżników, którzy już 20 września wyruszą w 80-dniową podróż po Indii i Nepalu. Katarzyna Świerczek to absolwentka turystyki na Akademii Wychowania Fizycznego w Krakowie. Od początku pracy zawodowej związana z turystyką i hotelarstwem. Każdą wolną chwilę spędza na zwiedzaniu, górskich wycieczkach i nartach. Przemysław Markowski, absolwent kierunku turystyka i rekreacja w Górnośląskiej Wyższej Szkole Handlowej w Katowicach, jest zafascynowany programami Toniego Halika i Elżbiety Dzikowskiej. Zawodowo hotelarz i działacz na rzecz sportu w lekkoatletycznym klubie sportowym Sprint w Bielsku Białej. Bohaterami dzisiejszego spotkania tygodnia w telewizji Bielsko są globtroterzy.com, czyli Katarzyna Świerczek i Przemysław Markowski.
Spodziewamy się na pewno tego, że niezwykły będzie każdy dzień. Sam wyjazd dla nas jest niezwykły. Nie ukrywam, że towarzyszy temu też jakiś taki stres, bo jednak jest to zupełna zmiana otoczenia, klimatu, kultury. Indie są siódmym co do wielkości krajem świata. Przez podróżników uważany za jeden z trudniejszych przy tego typu wyprawach. Także jak na pierwszą taką długą wyprawę jest to na pewno jakieś duże wyzwanie dla nas i na pewno mamy też jakieś swoje wewnętrzne obawy. Trasa przewidziana jest na około 10 do 12 tysięcy kilometrów. Wyruszamy z Bielska przez Wiedeń i Londyn do Delhi. Stamtąd Indie Północne
Najpierw do Nepalu, potem do Indii.
w kierunku Nepalu. Potem z powrotem wracamy do Indii. Zamierzamy odwiedzić Agrę, gdzie jest jeden z cudów świata nowożytnego. W ostatnim rankingu też wszedł na listę 7 cudów świata, jest to Taj Mahal. Dolina Katmandu, trekking pod Annapurną i całe Indie, Sikkim z górską kolejką też wpisaną na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO Toy Train.
I całe Indie. <laughs>
Potem zjazd na dół do Kalkuty. Stamtąd zamierzamy udać się na oddalone o 1200 km od brzegów Indii wyspy Andamany i Nikobary, leżące na Zatoce Bengalskiej, między Zatoką Bengalską a Morzem Andamańskim. Jest to tereny, które w 2004 roku zostały zniszczone przez tsunami.
Jeszcze nie wiemy, czy udamy się tam samolotem, czy statkiem, który płynie aż 3 dni w jedną stronę.
Kiedyś było tak, że te wyspy w zasadzie były bardzo mało znane przez turystów i bardzo mało ludzi tam docierało. A teraz właśnie zainteresowanie tymi wyspami z racji tego, że są to takie dość dziewicze wyspy. Obok Andamanów są Nikobary, gdzie żyją w rezerwatach taka ludność, nie ma dostępu do tych rezerwatów ludzie biali po prostu, tylko Hindusi i tylko część z wysp jest udostępniona dla turystów. Jest to na pewno jakaś ogromna atrakcja i właśnie coraz więcej turystów chce tam dotrzeć. Także już teraz jest problem z biletami na samolot, także jest to na pewno jakiś taki chyba ostatni moment, żeby po prostu tam pojechać i zobaczyć jeszcze kawałek takich dzikich wysp, dzikiej jakiejś ludności i dzikich terenów, bo pewnie za chwilę jakieś masy turystów już tam wejdą i nie będzie tak samo jak teraz jeszcze jest.
Spotkaliśmy się nawet z opisami, że jeszcze w latach 90. Turyści byli napadani przez ludność miejscową. Przez to ostatnie 15 lat na pewno bardzo dużo się zmieniło i już nie wygląda to tak jak kiedyś. Wiele osób też twierdzi, że jest to taki ostatni moment, żeby zobaczyć taką prawdziwą Azję, która ulega gwałtownym przemianom i kulturowym, i gospodarczym. Także to też stąd pomysł, żeby wyruszyć właśnie w ten zakątek świata. Przemieszczamy się praktycznie codziennie lub co 2 dni. W czasie całej wyprawy mamy zaplanowane takie 2 postoje tygodniowe, jeżeli oczywiście wszystko przebiegnie zgodnie z planem, ponieważ trasa tak jest zaplanowana, że musimy wrócić w to samo miejsce, a tak jak wcześniej wspomniałem, te 12 tysięcy kilometrów, to jednak po drodze może się wiele rzeczy jeszcze dla nas niewiadomych dzisiaj wydarzyć. Także mamy również kilka wariantów tras w taki sposób skonfigurowane, że do danego punktu o danym czasie musimy się stawić, żebyśmy mogli wrócić z powrotem do pracy.
I do domu.
Wiadomo. Jest to kosztowny projekt. Jednak 2,5 miesiąca w trasie to codziennie jakieś wydatki trzeba ponieść i tutaj udało nam się pozyskać sponsora. Jest to firma Hannah Polska, która wyposażyła nas w specjalistyczny sprzęt, między innymi kurtki, plecaki, odzież wodoodporną, oddychającą, śpiwory.
Śpiwory.
Także na pewno jest to dla nas duża pomoc i gdyby nie pomoc sponsora, pewnie na taką wyprawę w tak szerokim zakresie nie moglibyśmy sobie pozwolić.
Tamta cywilizacja w sumie jest to dość rozwinięty kraj, szczególnie pod względem informatyki, ale z drugiej strony ta bieda i w zasadzie taki brak cywilizacji, bo tam faktycznie człowiek chyba będzie czuł się taki odcięty po prostu. Faktycznie można odpocząć od tego, nie wiem, od tego pośpiechu codziennego, od telefonów komórkowych nie ma zasięgu, <laughs> także brak jakiejś możliwości, internet tylko też w jakichś większych miastach, także będzie można poczuć właśnie taki zupełnie inny klimat, inny świat. Taką przeszkodą dla turystów są strajki w Nepalu. Tam są te konflikty pomiędzy tym ludem, tymi maoistami. Także czasami komplikuje to na tyle podróż, że trzeba utknąć w jednym momencie, w jednym miejscu tydzień, czasem 10 dni, nie można się nigdzie wydostać, nigdzie przemieszczać. Także to jest takie zagrożenie jakby, że coś tam się opóźni, coś tam się zmieni nasza trasa, nasza podróż. Co jeszcze? Choroba wysokościowa w Himalajach, zdrowotne jakieś.
Na pewno problemy zdrowotne, komunikacyjne. Przed wyjazdem przeszliśmy szereg szczepień i zalecanych, i obowiązkowych. Ten proces należy zacząć już praktycznie pół roku przed wyjazdem. Także na pewno to nie jest wyprawa, o której można pomyśleć tydzień przed wyjazdem. Trzeba na to poświęcić więcej czasu, zdobyć wiedzę, przygotowania.
Więcej czasu.
Internet bardzo pomaga, no ale jednak rzeczywistość być może wiele tych naszych przygotowań na miejscu zweryfikuje. Na pewno przy samej organizacji trasy udało nam się poznać wielu ludzi, którzy bezinteresownie okazywali nam swoją pomoc, począwszy od pani z apteki, która naprawdę włożyła dużo wysiłków, żeby znaleźć odpowiednie leki, szczepionki i na czas, i o odpowiedniej cenie, to też jest bardzo ważne.
Niedostępne.
Także tu pozdrawiamy panią Asię z apteki pod Dębowcem. Nasi przyjaciele Marcin z Tatianą wykonali właśnie stronę internetową.
Tak, na której właśnie możemy sobie prowadzić zapiski. Stworzyliśmy taką stronę i w trakcie wyprawy mamy zamiar, przynajmniej w miarę możliwości, relacje na stronie zapisywać, jakieś notatki własne, tak żeby była możliwość jakiegoś kontaktu z nami i tak, żeby można było przekazać, gdzie jesteśmy, co się dzieje, co zwiedzamy, jak to wygląda. Także na naszej stronie będzie można na bieżąco śledzić informacje, oczywiście w miarę możliwości uzyskania dostępu do internetu gdzieś na tych terenach.
Kasia jest narzeczoną, jesteśmy zaręczeni. No i pewnie jak się gdzieś tam po drodze nie pozabijamy, to na pewno coś tam jeszcze fajnego razem wymyślimy.
Czyli taka podróż narzeczeńska, można powiedzieć?
Tak, tak.
A później poślubna jakaś do Ekwadoru, tak?
No na pewno poślubna,
Po ślubie. <laughs>
potem to już każda będzie poślubna, ale no, plany, jeżeli chodzi o zwiedzanie, to mamy szerokie. Jest to nasza wspólna pasja. Także cieszymy się, że w jakimś tam momencie życia możemy te nasze pasje realizować.